Siemano Bambana, z tej strony Parówano. Dzisiaj mam trochę taki katar, więc mogę mówić trochę przez nos. Hejka, tu Kuba. Dzisiaj będziemy testować chipsy, Lejsy i one są z KFC. Takie chyba, nie wiem, one jest limitowana edycja. Zaraz po nie pójdę i już tu wracam. Hejka, mamy już te chipsy. Zaraz otwieramy i je testujemy. Dobra, otwieramy. W środku nic nie czuć. Teraz wyjmujemy. Próbujemy. Czuć dużo soli, ale ja właśnie lubię. I czuć kurczaka, ale w takim fajnym właśnie, w takim, nie wiem, jak to powiedzieć, w takiej fajnej wersji. Mi smakuje. Jedliście takie? Dajcie znać w komentarzu. Jak jedliście, to powiedzcie, czy dobre. A my się żegnamy. Pa, pa!